Hej, ho, witajcie w Civ 6. Dzisiaj odcinek ankietowy, także już serdecznie zapraszam do głosowania w ankiecie, do której link znajdziecie oczywiście w opisie. Można też do niej trafić poprzez społeczność YouTube'ową, bo to tam się ona właśnie odbędzie. 4 opcje będą, piąta dowolna i ruszymy z nową serią, myślę, że jakoś pod koniec lipca. Bo z tydzień ta ankieta się pokręci, no jakoś tak wychodzi, zobaczymy, jak to dokładnie będzie, zależy jeszcze, jak inne serie się ułożą, wiadomo. Dziękuję oczywiście za wszystkie pomysły, propozycje i tak dalej. Pozdrawiam wszystkich oglądających. No i zawartość dodatkowa, tutaj chciałbym od tego zacząć, bo wszystkie te serie zagramy na tym modzie, który poprawia rozwój botów. No i to było już widać w poprzedniej serii, aczkolwiek poprzednia seria była specyficzna, bo na dyplo taka bardziej. Także możliwe, że ten mod nie rozwinął skrzydeł, więc w tym zobaczymy, jak to będzie działało. A obadamy jeszcze chyba w przyszłej serii inny mod zaproponowany przez JKD. Na tym samym polega, że boty mają się lepiej rozwijać, tylko inaczej się nazywa, trochę inaczej działa AI Plus. Także następnym razem obadamy. To wszystko tutaj na tych modach, na których ostatnio graliśmy. No i będzie teraz prezentacja opcji numer 1. No i tutaj no, podwędzony pomysł z Civ 5, czyli krwawa jatka, 10 tyranów na małej mapie. Wszystkie te gry generalnie będą na małej mapie, z tym, że będę dokładał graczy SI. Także będziemy mieli do czynienia z Igrzyskami Śmierci, mniejszymi bądź większymi, ale zawsze to będą Igrzyska Śmierci na boskim poziomie trudności. No i tutaj krwawa jatka. Mongolią. Mongolię byśmy, szanowni państwo, wybrali, czyli Czyngis-chana trzeba szukać, a nie Mongolii. Jest tutaj, no potężna cywka, bojowa. Dołożylibyśmy aż 4 graczy. Także byłoby na małej mapie 10 graczy. Standardowo jest 6. Szaleństwo trochę oczywiście. Tutaj, szanowni państwo, wybralibyśmy tych wariatów takich największych. Tych, których kojarzymy z agresją, z biciem i tak dalej. Trajan jest takim mordercą, to Myrys na pewno jest i ją na pewno damy. Także takich tutaj wybierzemy. Nie będę teraz wszystkich wskazywał, bo trzeba popatrzeć dokładnie, także czasu marnować nie będziemy. No ale taki kolos jak Montezuma to wiadomo, że musi być. Gorgo też się kojarzy, no ten też jest wariat. Także tacy tutaj będą. Wiadomo, o co chodzi. To już każdy się domyśla po samym tytule.
Robert też jest niezłym świrem. O, Bolivar, on ma potężną cechę do walki. I on też tu będzie musiał być. Ach, tam kolory. Pierdoły takie, a potem i tak są te kolory takie same, bo to gierka tak to wymyśli, że to masakra. No i to oczywiście, szanowni państwo, zagramy na Pangei, no bo ma być rozpierducha. A nie ma lepszej rozpierduchy niż na Pangei. Mała mapa, Pangea, krwawa jadka, 10 graczy, Igrzyska Śmierci, pozycja startowa zbalansowana, no bo to... Ja to nawet nie robię w kontekście swoim, tylko żeby boty nie umarły w pierwszych turach. I żeby ropę na przykład miały, chociaż ja to zawsze ustawiam, a i tak ropy potrafią nie mieć. No ten balans gry nie jest dobry, jak wiemy. W każdym razie tutaj dołożylibyśmy jeszcze tryb barbarzyńskich klanów i tryb bohaterów i legend. No bo to pasuje do walki. A, no i korpo i monopole będą wszędzie, bo to jest tryb, który lubię, jak mówiłem wielokrotnie, dla mnie on by mógł być integralną częścią gry, bo fajnie rozbudowuje mechanikę luksusów. Także jest ok. Bardzo mi odpowiada. No i oczywiście z uwagi na specyfikę gry, nie no, punktowe musi zostać. I jeszcze zmniejszę do 4, do tury, tak, żeby nie było spersonalizowane. I wszędzie też do 400. Bo grać do 500 te ostatnie 100 tur to i tak zwykle wycinam, jak już się zdarzy. Bo jest dramat, wszystko wolno się mieli, a już nie ma kompletnie prawie co robić. Także w ten sposób też będzie każda seria wyglądała. No i tutaj tak, punktowe, dominacja, krwawa jadka, Igrzyska Śmierci na małej mapie, ale wetkniemy tutaj 4 graczy więcej, czyli aż 10. Opcja numer 2. To będzie to też, o czym wspominałem w poprzedniej ankiecie, co ostatnio wymyśliłem, czyli azjatyckie tygrysy. Tutaj byłoby z kolei włączone tylko zwycięstwo punktowe musi być, ale naukowe. Ja sam bym zagrał Khmerami, czyli tym panem oto tutaj. I wybralibyśmy tutaj te cywki właśnie z tej Azji. Tylko tym razem też mała mapa, ale już bez szału takiego strasznego. Więcej jak najbardziej, żeby było Igrzyska Śmierci, czyli będzie 8 na 8 graczy na mapie dla 6 graczy. Czyli też troszkę takie Igrzyska Śmierci. I tutaj te cywki by były, wiecie, z regionu właśnie tej Azji południowo-wschodniej. No, czy może bardziej wschodniej z naszej perspektywy europejskiej, bo i Korea by tu na pewno była. Na pewno Chiny by tu były. O właśnie. No Kubilaj Khana też bym pewnie dał z Mongolii. Tak, tak.
Wiadomo, kto tutaj jeszcze będzie. Indonezja tu na pewno musi być. Także ja bym sobie ich tutaj wybrał. Indonezję, Japonię. Wiadomo. Takie właśnie cywki by się na tej mapie w tej serii znalazły. O, Wietnam. Fajne to może być. Podoba mi się. Tak wygląda opcja numer 2. Nie ma dużo tych map. Boję się wykorzystywać, bo tu jest Azja Południowo-Wschodnia, ale pamiętamy Europę, która była totalnie zrypana. Więc pewnie Pangeę. Chyba że z jakiegoś moda, to ewentualnie może jak ktoś coś ma sprawdzonego, że to fajnie działa ten mod i podrzuci, to obadam i być może się skuszę, bo tak w ciemno grać to nie, no to Europa była ewidentnie zrypana, to Firaxisowa mapa przecież. Także dramat, boję się brać te ich kolejne. Tu jest w ogóle ten problem na tych Firaxisowych, że z zasobami odzwierciedlającymi ich historyczne położenie, także nie ma szans, żeby ta mapa była w jakikolwiek sposób zbalansowana. Jestem troszkę chory, także pewnie wyciąłem to kasłanie moje w tym momencie. Tak wygląda opcja numer 2, szanowni państwo. Pangea zapewne w takim układzie. Aha, i jeszcze tryby oczywiście. Korpo i monopole by były i tyle. I tyle myślę tutaj. Nie ma co tam kombinować. Dobra, przejdźmy do opcji numer 3. Też znana wszystkim doskonale, bo Maorysi, Igrzyska Śmierci na wodzie, archipelag. Także tutaj szukamy kupę. Jego właśnie wybieramy. Wzięlibyśmy tutaj z kolei morskie cywki, takie narody żeglarzy, żeby fajnie było. Także Anglia jak najbardziej musi być. Dodamy właśnie Portugalię, Hiszpanię, Holandię. No i będzie ciekawie. Mam nadzieję. W ten sposób, o, Kartaginę też? Pewnie też. W ten sposób, szanowni państwo, kombinujemy. Igrzyska Śmierci na wodzie. Tu oczywiście Pangea już być nie może. Wzięlibyśmy po prostu archipelag. Jak najbardziej. Mała mapa Igrzyska Śmierci, więc dwóch kolejnych dokładamy. I tryby jakie tutaj. Tu byśmy zagrali w trybie bohaterów i legend. Bo tak jak już wspominałem, Maorysi, Polinezyjczycy mają te zwierzenia oparte właśnie o takich różnych bohaterów, mityczne postaci. To jest ciekawe, także oni tutaj pasują zdecydowanie.
I opcja czwarta to już akurat będzie cosik nowego, mianowicie zagralibyśmy na mapie, na której już kiedyś graliśmy. Wyżynami się zwie. Zagralibyśmy Inkami i zagralibyśmy Civkami, no właśnie z tego regionu Ameryki Południowej. Czy w ogóle tamtego właśnie obszaru szeroko rozumianego, bo Inkowie będą na mapie jak najbardziej, czyli Paczakuty, nimi właśnie byśmy zagrali. Byłby też Kupę tutaj. Chyba jest 7 takich indiańskich ciwek. Ale generalnie Indianie. Wyżyny Indianie. O, pani Szóste Niebo. Wiadomo, że musi być. O, jego też bym tutaj dał, bo on pasuje. A nie ma aż tylu Indian, tak jak wspomniałem. Także będę musiał tutaj kombinować, wybierać. Na pewno, na pewno, na pewno. W razie czego dorzucę jakiegoś Hiszpana albo Portugalczyka właśnie. Bo oni tam pływali. Kupę, o, Lautaro oczywiście musi być. Kupę wspomniany, no bo oni też Wyspa Wielkanocna niedaleko Ameryki pływali, spotykali się. Najprawdopodobniej. No, badania na to wskazują. Kogo jeszcze? O Montezumę dołożymy. I jeszcze ktoś jest taki, a no Cree jest jeszcze oczywiście i brakuje ósmego, także kogoś dorzucę. Kogoś dorzucę, nie wiem, może Pedro? O, Pedro też pasuje od biedy. No, może być. Także w taki sposób by to mniej więcej wyglądało. Tutaj z kolei zagralibyśmy na zwycięstwo naukowe i kulturowe, bo ta mapa Wyżyny to by była, szanowni Państwo, mapa zdominowana przez wzgórza i pasma górskie. Także taka bunkrowa by to mapa dosyć była. Też Igrzyska Śmierci, także mapka mała dla 6 graczy, 8 byśmy mieli. Bunkrowa mapka i tutaj no oczywiście i tak bym walczył, no bo gra w cywkę bez wojny żadnej, no to co to za gra, no. Historia cywilizacji to historia wojen. Historia ludzkości to historia wojen, także jakąś tam chociaż jedną bym musiał wywołać. Choć pewnie by się skończyło to tak jak zawsze, czyli kryzys wojskowy, kurde, i każdy na mnie leci i mnie biją. Sami wiecie, rozumiecie, jak to działa, sojusze mnie przed tym nie obronią. No i tutaj korpo monopole by zostały. Ohoho.
Ci też tutaj pasują. Nie wiem, czy tutaj nie wtyknąć tych tajnych stowarzyszeń. No może być ciekawe, tak. Jeszcze bohaterowie i legendy, tajne stowarzyszenia. I to jest opcja numer 4. Opcja numer 5, tak jak już wspomniałem, byłaby opcja dowolna, coś innego napiszę w komentarzu. Ja to kiedyś sobie zbiorę, to znaczy ja to regularnie zbieram, codziennie. Notuję sobie, mam teraz pliczek właśnie otwarty, na który sobie zerkam. No i jak to coś tam ciekawego się pojawi, no to kiedyś pewnie może to trafić do ankiety. Takiej opcji mniej lub bardziej zmienionej, bo ja tutaj kombinuję, żeby jak najwięcej osób zadowolonych było. Ostatnio Maciek tutaj podesłał fajny pomysł na serię, mianowicie Starożytna Europa TSL, granie Rzymem i dominacja. I to też by było ciekawe jak najbardziej. Pax Romana bym to już nazwał, bo już mi się spodobało, ale były dwie podobne serie niestety. Jedna właśnie polską w Europie, to z uwagi na kontynent była ona podobna, można powiedzieć, a druga jeszcze bardziej podobna, to był ten antyczny świat, gdzie grałem Fenicją, też na mapie, może nie Europy, tylko basenu Morza Śródziemnego. Nie pamiętam, czy to był basen Morza Śródziemnego, czy Europa. I nawet startowałem przecież w Italii. Także to było niedawno, więc na razie sobie darujemy, ale mam to zanotowane, kiedyś do tego pewnie wrócę. Tyle dzisiaj. Zapraszam do głosowania. Trzymajcie się, pozdrawiam i na razie.